Ilora poprowadziła gości głębiej w las, by zbadać część działki eksploatowaną na początku XIX wieku.
Nothing in that one.
Nic.
This would be all drift tailings, right?
To hałda?
Yep.
Tak.
All of this area is drift tailings, and we've punched several holes.
Odrzuty. Raz znajdywaliśmy złoto, innym razem nic.
And just because you don't find gold in one pan doesn't mean you won't in the next.
We're used to not finding gold panning.
Nam płukanie nie idzie.
It's easy to do.
Right. So all of this was brought up through shafts.
To materiał ze sztolni,
Yeah, before the dredges came through, they drift mined this whole area.
a także odrzuty dragi.
So there's a layer where there's going to be gold.
Musi być tu warstwa złotonośna.
So they would channel down, get
Kopali miejscowo?
Yeah.
underneath, get down to the pay layer, and then go in
They'd have a shaft,
Tak.
there and clear it out.
exactly.
Yeah.
Pionierzy drążyli sztolnie przez wieczną zmarzlinę. Miały niekiedy po 10 metrów głębokości. Gdy dotarli do warstwy złotonośnej, kopali na boki i wydobywali rudę na powierzchnię. Tam płukali ją w prostych korytach. Na hałdach pozostawało złoto.
They left some in this. This would be pretty easy pickings.
Jeśli coś zostawili, to będzie prosta robota.
It's sitting up here on the top, but
Yeah, so this would have been put here 100 years ago and just ran through some super crude sluice box.
Tak, bo 100 lat temu używano prymitywnych koryt.
yeah.
All right, Alora, it's your turn to show us where the gold is.
Ilora, twoja kolej.
I'm not getting the job done.
Ja nic nie znalazłem.
All right, you can see that pile over there.
Widzisz tamtą hałdę?
A lot of times with tailings, if you see birch trees growing out of it, they've got roots, there's gravel, there could be gold.
Wyrasta z niej drzewo, a to oznacza, że pod spodem jest żwir i może być złoto.
Go find it, Nugget.
Szukaj, Nugget.
This is our spot.
To właściwe miejsce.
Mitch, you want to give it a go?
Chcesz poszukać, Mitch?
There we go.
No dobra.
See what's in it.
All right.
Jeśli pionierzy pozostawili złoto na hałdzie, Parker będzie miał łatwo dostępny surowiec, gdy przyjedzie przesiewacz.
It's good. I think you're going to want to see this.
Chcesz to zobaczyć.
See, this is why I get so frustrated with panning, is I just like pan duds all over the place.
Dlatego nie lubię płukać misą. Zawsze trafia mi się słaby surowiec.
Well, you're going to want to definitely take a look at this.
Patrz.
It's already peeking on the side.
Widać złoto.
This is like the best pan I've ever.
Najlepsza misa, jaką miałam.
Oh, yeah.
Widzę.
That's insane.
Niezwykłe.
Yeah, there's some gold there.
Widzę złoto.
That's very good.
I'm shook.
Jestem w szoku. Pionierzy pozostawili nie tylko drobny kruszec, ale też złoto, które wychwyci dowolny przesiewacz.
That's wild. There's a start. We're on the board, Mitch.
Mamy od czego zacząć.
<laughs>
<laughs> Well, that's an awesome pan.
Świetny wynik.
If we're gonna be mining here, we're gonna have to move all this stuff anyway, so it only makes sense to slang it through a plant.
I tak będzie trzeba usunąć tę ziemię. Możemy ją równie dobrze przesiać.
I like it. I mean, if you can sluice it, you don't have to strip it.
Podoba mi się, uważam, że może nam się powieść.
I feel really confident that we can have a successful seize out here.
Yeah.